No hej, hej kochani. Dzisiaj y, mamy drugi, y, drugi odcinek z serii Czarna Seria, zaproponowany przez Lucynę K z kanału Lucyna K. Y, na dzisiejszy draping y, jest przeznaczone trzydzieści złotych. Mamy platynową, Maxi Cash Party i krzyżówkę X X L. Jak widać, krzyżówka X X L już jest troszkę naddrapana, żeby to krócej troszkę trwało. I teraz tak, tutaj mamy tą zdrapeczkę z numerem dziewięć. Tutaj w pierwszej krzyżówce nam się utworzyło jedno słowo na razie. Tu w bonusie brakuje nam literki S. Tutaj w zielonej krzyżówce W zielonej krzyżówce nie mamy jeszcze żadnego słowa utworzonego. I w ostatniej krzyżówce nam się utworzyło też jedno słowo. No i zobaczymy, czy coś wyjdzie z tego dzisiaj tutaj. Platynowa jest z numerem cztery i Maxi Cash Party mamy z numerem siedemnaście. Także zobaczymy, co tutaj dzisiaj z tego drugiego odcinka wyjdzie, czy coś będzie fajnego, czy nie. Jeszcze raz wielkie podziękowania dla Lucynki za pomysł yy, z czarną serią. Yy, no i zobaczymy, co tutaj ten. Zaczniemy sobie może od tutaj tej platynowej, od tego numeru cztery. Będę ją sobie po prostu przesuwała tutaj, żeby lepiej było wszystko widać. I tutaj musimy znaleźć albo sztabkę, albo siódemkę, która nam mnoży razy dwa. Także troszkę tutaj powiększę, o, żeby było lepiej widać wszystko. No to zaczynamy, kochani. Zobaczymy, co tutaj nam ta drugi odcinek, co ta czarna seria nam przyniesie. E, tutaj mamy narty. Coś ten mój drapak. O, mamy platynę. Super. Wiadomo, że coś, coś wpadnie. Może jakiś fajny zwrocik. E, uwielbiam platynową. Już miałam ostatnio w niej też czterysta siedemdziesiąt złotych. Jest to moja ulubiona zdrapka też. Także zobaczymy, co ona dzisiaj nam tutaj przyniesie. Tu mamy trofeum. Słoneczko.
Tu mamy bransoletkę, prezent. Kochani, jest druga platynka. Zobaczymy, co ta zdrapeczka nam przyniesie. Także jednak ta czaria, czarna seria coś może w końcu od, odczaruje. Tutaj mamy klucz. Tu mamy perfumy. Zerknę sobie, czy się nagrywa, czy jest wszystko ok, czy dobrze widzicie. Tutaj mamy koronę. No teraz dwie platynki, jeszcze siódemeczka by się przydała. Tu jest gwiazdka. Tu mamy różę. Kochani, mamy kolejną platynę. Zobaczymy, co ta zdrapeczka nam tutaj przyniesie. Tu jest pierścionek, kłódka, biedronka, auto, wiśnia oraz kufer. Dobrze, zobaczymy, co tutaj ta zdrapeczka dla nas przygotowała fajnego. Tu mamy dziesięć złotych. Tu mamy dziesięć złotych. I tu jeszcze była jeszcze jedna. I tu mamy dziesięć złotych. Super, bardzo się cieszę. W końcu może się coś odczaruje, nie będzie, nie będą pustaki. Zadowolona jestem bardzo z tej mojej platynki. To jest jedna z najlepszych zdrapek moich. Tutaj mamy G G kontrolne. Nie znam wszystkich kontrolnych, ale mam nadzieję, że to tak jest. No tutaj nic więcej nie ma, ale super, że nam tutaj przyniosła zdrapka za dziesięć złotych, że nam przyniosła trzydzieści. Także cały draping dzisiaj już mamy zwrócone, a może coś się trafi w kolejnych zdrapeczkach, no to będzie już nasz plusik, kochani. Także teraz sobie weźmiemy tą Maxi Cash Party. Ta też zdrapka jest jedna z moich ulubionych. Bardzo ją lubię. Dobrze się ją drapie. No i często w niej też wygrywam w tych zdrapkach. Także no mam nadzieję, że dzisiaj coś nam też ciekawego przyniesie. I tutaj szukamy naszych wygrywających liczb, ale oprócz tego możemy sobie znaleźć pliczek. Jeżeli znajdziemy pliczek, wygrywamy od razu czterdzieści złotych. Ja Wam powiem, że ja już plik miałam. Także fajnie jest, że zawsze jest zapewniona jakaś, jakakolwiek wygrana. Zdrapeczka jest numerem siedemnaście. No to zaczynamy i szukamy. Może coś nam się tutaj fajnego trafi. Zobaczymy. Także bardzo jestem dzisiaj zadowolona, że już zdraping mamy zwrócony. A może coś jeszcze nam da na plusie. Tu mamy siódemkę, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, piętnaście. Coś ten mój drapaczek tutaj nie chce. I dwadzieścia jeden. No to szukamy. Gdzie to tutaj? Tu wyżej. dwadzieścia sześć to nie nasze. siedemnaście też nie nasze. szesnaście oboczek. No zdrapeczko, daj nam coś tutaj fajnego. Czwóreczka też nie nasza. Szóstka oboczek. Osiemnastka. Dziewiętnastka też nie nasza. Jedynka. Trzydzieści jeden oraz trzydzieści dziewięć. No niestety jeszcze zostały nam tutaj dwa rządki. trzydzieści, trzydzieści osiem, trzydzieści pięć to jest obok, osiem obok oraz dwadzieścia osiem też nie nasze. I ostatni rządek, dwa, no niestety, czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa obok, trzydzieści trzy obok i dwadzieścia pięć nie nasze. No niestety ta zdrapeczka nam tutaj nic nie przyniosła dzisiaj, ale nie przejmujemy się tym. I weźmiemy sobie teraz tutaj krzyżóweczkę. Draping mamy zwrócony. To jest najważniejsze, że nie ma zera, że jest ten, ta zdrapeczka jest z numerem dziewięć. No i zobaczymy, czy coś nam tutaj ta krzyżówka da, czy nie da jeszcze, czy będzie jakiś plusik, czy nie będzie plusika.
Literka W. Weźmiemy sobie tak, o. Tutaj mamy słowo utworzone, to jest drugie słowo paw. I, I, W, czy jeszcze coś będzie? Tu jeszcze jest W. Sobie zerknę jeszcze. Tutaj nic już nie ma. Tu w tej zielonej. Czy my mamy gdzieś W? Tu jest jedno W. Tu jest drugie W. Tu jest W w Warszawie. I jeszcze zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj jest. No niestety, a tu jest jeszcze. I tutaj mamy pierwsze słowo utworzone na tej zdrapeczce. Owoc, y, owca, przepraszam. <laughs> No i zobaczymy tutaj w ostatniej, czy coś tutaj będzie, czy coś dołożymy, czy nie. I tutaj jest W. Tu mamy już, nam się kolejny wyraz utworzył. O, tu mamy, to jest drugi wyraz. No niestety na razie tutaj nic więcej nie widzę. Dobrze, zobaczymy, co tutaj będzie kolejnego. Czy coś tutaj literka D. Zobaczymy, co ta literka D. Tylko zerknę, czy jest wszystko ok. Tak. Tutaj literka D. No to S to tak nas chyba nie będzie tego S, tak myślę. Tu za dużo by się może utworzyło tych słów. Literka D. Tutaj literka D w zielonej. Zobaczymy, czy nam to coś tutaj da. Hmm, hmm, hmm. Tu nic nie ma. I tutaj w ostatniej fioletowej literka D. Tu jest też tylko jedna, ale to nam nic nie daje, bo nie mamy literki N. Także zobaczymy ostatnie. Literka B. Zobaczymy sobie tutaj, czy ta literka nam coś tutaj da, ale chyba mi się wydaje, że nie. Bonusu nie mamy.
Tutaj mamy B. Jest drugi wyraz. Czy tutaj jeszcze gdzieś jest? Nie. No niestety tutaj chyba nic nie będzie. Mm. Tu mamy literkę B. I tu więcej nic nie widzę. Dobrze, szukamy, zobaczymy. Także drapeczka jest pusta. Tak, kontrole potwierdzają to. No ale to nic, nie martwimy się. Na dzisiejszy draping było wydane trzydzieści złotych. Na dzisiejszy draping było wydane trzydzieści złotych i trzydzieści złotych nam się zwróciło. Najważniejsze, że nie ma zera. E, I e, co? Dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję za lajkowanie. E, dziękuję za każdą Waszą subskrypcję, która jest. I do, następ- do zobaczenia do, w następnym odcinku. To będzie trzeci odcinek z serii Czarna Seria. I zobaczymy, co nam przyniesie ten ostatni odcinek. I na końcu będzie podsumowanie z trzech serii. Ile było wydane, ile było wygrane w tych trzech seriach. No i zobaczymy, co nam przyniesie. Dziękuję i kochani, do zobaczenia, do następnego odcinka. Pa!